Może nie jestem uzdolniony, jeżeli chodzi o moje jakieś zdolności artystyczne do rysowania, ale mniej więcej chyba oddałem tutaj to, co chciałbym przekazać. Jak pokazywałem na tym szkielecie, na tym fantomie, że mamy możliwość różnego ustawienia kości krzyżowej. U większości osób jest ona pośrednio ustawiona między pionowym a poziomym. Tu mamy poziome ustawienie, tu mamy pionowe ustawienie. Te krzywizny są naturalne i ingerencja w ich kształt może skończyć się dysfunkcją. To znaczy, jeżeli będziemy chcieli spłaszczać plecy wklęsło-wypukłe, to możliwe, że sforsujemy za duży ruch zgięcia. Skoro w tym przypadku ruchu zgięcia jest odpowiednia ilość, jak sforsujemy go więcej, to możliwe, że damy wrota do tego, żeby tworzyła się przepuklina dyskowa. Przy takich plecach przepuklina się nie będzie chciała tworzyć, bo te plecy są daleko od zgięcia, a przepuklina zawsze tworzy się w zgięciu kręgosłupa. Ten obraz tutaj pokazuje nam, jeżeli kość krzyżowa jest ustawiona bardziej w pionie, mamy plecy płaskie, to te plecy, jak będziemy chcieli forsować do wyprostu ruch, to może też to skończyć się dysfunkcją. Dlaczego? Dlatego, że uzależnione jest to wszystko od budowy kręgów i budowy dysków. Jeżeli kość krzyżowa jest ustawiona bardziej poziomo, to wtedy krążki międzykręgowe w tej tylnej części są niższe, a w przedniej są wyższe. Podobnie same trzony kręgów w tylnej części są niższe, a w przedniej trochę wyższe. Jeden bądź dwa poziomy. I to powoduje, że pojawia się nam lordoza, czyli krzywizna łukiem wypukłym skierowana do przodu. Jeżeli będziemy chcieli forsować jakieś skrajne ruchy, to możliwe, że spowodujemy niestabilność. Czyli jeżeli będziemy chcieli zginać mocno, to możliwe, że sforsujemy taki ruch, który da wrota do pojawienia się przepukliny dyskowej. A co w przypadku pleców płaskich? Jeżeli mamy kość krzyżową ustawioną pionowo, zaczynamy chodzić, stać, czyli wtedy, kiedy już mamy około półtora roku, zaczynają się powoli kształtować nasze krzywizny w zależności od ilości czasu spędzonego w pozycji pionowej. Wtedy kość krzyżowa powoduje, że krążki międzykręgowe, które będą się formowały w toku następnych lat, będą miały taką samą wysokość z przodu i z tyłu. Podobnie trzony kręgów, taką samą wysokość z przodu i z tyłu. Czyli te plecy będą się formowały na kształt prostego kija.
Czasami mamy taki wyprostowany albo troszeczkę nieznacznie zaznaczoną lordozę lędźwiową. Czasem te płaskie plecy nie są wynikiem ustawienia kości krzyżowej, bo ona może mieć poziome ustawienie bardziej, takie fizjologiczne. I możliwe, że krążki międzykręgowe i trzony są trochę węższe z tyłu, a wyższe z przodu, ale wyrostki kolczyste to są te wyrostki, które są w tylnej części kręgosłupa. Ich wysokość jest zbyt duża. Jeżeli ta wysokość wyrostków kolczystych, to mamy kanał kręgowy, a to są wyrostki kolczyste. Jeżeli badamy sobie pacjentów i nie możemy znaleźć szczeliny między wyrostkami kolczystymi, tutaj w tym przypadku tą szczelinę mogliśmy stwierdzić, że jest między jednym wyrostkiem kolczystym a drugim, a w tym przypadku, kiedy są płaskie plecy, nie czujemy tej szczeliny może na dwóch poziomach, a dopiero gdzieś tam na trzecim ją trochę czujemy, to to pokazuje, że prawdopodobnie te wysokie wyrostki kolczyste hamują ruch wyprostu, czyli odchylania się do tyłu. Mówimy wtedy, jak to jest w starszym wieku i są takie zmiany zwyrodnieniowe między tymi wyrostkami kolczystymi, takie narośla kostne, że to jest choroba Bastrupa. Jeżeli będziemy chcieli forsować ruch wyprostu w takim przypadku, to kręgi nie mają się gdzie przemieścić do wyprostu, bo wyrostki kolczyste już zbliżają się do siebie, już są zbliżone, już dotykają do siebie. W tym przypadku jest możliwe, żeby trochę się jeszcze zbliżyły, bo są niższe wyrostki kolczyste, ale w tym już nie. W związku z tym ta siła, którą my będziemy aplikować, duża siła wyprostu, czyli jeżeli będziemy chcieli swoje plecy przeprostowywać, obojętnie czy w staniu, czy wyginając się w pozycji leżenia na brzuchu do wyprostu, to to spowoduje, że w obrębie naszego kręgosłupa będzie działała siła w poprzek skierowana do przodu. Wtedy bardzo często, jeżeli to się forsuje na siłę i trwa to, nie wiem, kilka miesięcy, rok, dwa lata, pojawia się zmyk kręgów w kierunku do przodu, tak zwany kręgozmyk. A to jest niebezpieczne. Czyli jeżeli mamy pacjenta jakiegoś, który ma spłaszczone plecy, to musimy wiedzieć, czy jego kość krzyżowa ma ustawienie pionowe i czy nie ma wysokich wyrostków kolczystych. Jeżeli kość krzyżowa ma ustawienie pionowe, są wysokie wyrostki kolczyste, to to jest norma dla tego pacjenta. Nie chcemy u niego formować krzywizny łukiem skierowanej do przodu. Czyli te plecy płaskie to jest norma. Zawsze jakaś budowa kręgosłupa predysponuje do jakiejś dysfunkcji. I w tym przypadku, kiedy myślimy o plecach płaskich, to z tej pozycji bardzo łatwo wykonać ruch zgięcia, ponieważ w całym życiu swoim zwykle się garbimy, czyli przemieszczamy swoje plecy w taki łuk skierowany wypukłością do tyłu, czyli siedzimy w zgarbieniu, nasze plecy uciekają w kierunku do tyłu, siedzimy w tak zwanej pozycji banana, to bardzo łatwo jest przy takich plecach płaskich sforsować ruch zgięcia, on będzie za duży. A jak będzie za duży, to wtedy dyski, które są pomiędzy trzonami kręgów, mają możliwość wy-, być wypychanymi w kierunku do tyłu, do kanału kręgowego, czyli takie jądro miażdżyste w tych dyskach będzie niszczyć tylną część pierścienia, a potem się wypuklać albo przepuklać do kanału kręgowego i naciskać na nerwy. Czyli plecy płaskie predysponują nas do tego, żeby mieć chorobę dyskową. Jeżeli mamy plecy płaskie, to musimy unikać tego skrajnego zgięcia i skrajnego wyprostu, bo to spowoduje kręgozmyk. Czyli najlepiej utrzymywać tą ruchomość, którą mamy kręgosłupa do zgięcia i wyprostu, a nie forsować skrajnych ruchów. Chyba że jest to potrzebne w jakiejś części kręgosłupa, ale to musi sprawdzić specjalista. Możliwe, że trzeba w górnej części lędźwiowej coś uruchomić, bo dolna trochę już za bardzo przemieszcza się do zgięcia. W tym przypadku, kiedy myślimy o plecach wklęsło-wypukłych, czyli mamy pogłębione krzywizny, wtedy u tych pacjentów, raczej to jest w późniejszym okresie życia, pojawiają się bóle, które promieniują do obu kończyn dolnych. Jest to związane z bardzo małymi otworkami międzykręgowymi na L pięć S jeden. Czyli jeżeli nasze mięśnie brzucha z przodu ciała słabną, to kręgosłup ma tendencję do większego wyginania się w kierunku łukiem do przodu. Wtedy te otworki się zmniejszają, a nerwy, które z nich wychodzą, które biegną sobie do kończyn, są ściskane i dają promieniowanie do obu kończyn dolnych. W takim przypadku, co jest ważne u tych pacjentów, żeby sprawdzić u nich, czy mięśnie biodrowe, które przemocowują się do kręgosłupa, do miednicy i potem do kończyn dolnych, czy te mięśnie nie są za krótkie, za krótkie. Mięśnie biodrowe i mięśnie lędźwiowe. Razem nazywamy je biodrowo-lędźwiowymi. Czy te mięśnie są za krótkie? Jeżeli za krótkie, to w pozycji stania albo chodzenia te mięśnie będą pociągały kręgosłup za bardzo w kierunku do przodu. Drugim takim elementem to jest duży brzuch. Jeżeli ktoś ma bardzo duży brzuch, też te mięśnie są brzucha rozciągnięte, to ten ciężar brzucha pociąga kręgi lędźwiowe do przodu. I to powoduje większe wygięcie i problemy na samym dole na L pięć S jeden.
Jeżeli kręgosłup się bardzo mocno wygnie w łuk do przodu, to czasami stawy na poziomie L pięć S jeden ustawiają się zamiast pionowo, to ustawiają się bardziej w poziomie. Wtedy ten nacisk jednego, jednej powierzchni stawowej na drugą powoduje zmiany zwyrodnieniowe, przeciążenie i dolegliwości z tego powodu. Także jeżeli mamy plecy wklęsło wypukłe, musimy sprawdzić zawsze, czy mięśnie biodrowe mają odpowiednią długość. Jeżeli jest duży brzuch, to na pewno są rozciągnięte mięśnie brzucha. Jeżeli pacjent ma promieniowanie bólu do kończyn dolnych, ma poziomo ustawioną kość krzyżową, to u takiego pacjenta głównym celem będzie wzmocnienie mięśni brzucha i otwieranie otworów międzykręgowych ćwiczeniami. U tego pacjenta, jeżeli taki do nas trafi z płaskimi plecami, to u tego pacjenta będzie bardzo ważna profilaktyka, czyli jak się siedzi, jak się pochyla, tak żeby ograniczyć ruchy zgięcia w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, jeżeli przy plecach płaskich są przepukliny dyskowe. Oczywiście mamy pacjentów, u których są plecy wklęsło wypukłe i ci pacjenci przyjeżdżają do nas tylko na sprawdzenie, czy nie ma u nich jakichś dolegliwości i my stwierdzamy, że ich plecy są stabilne, nie ma żadnych problemów przy plecach, plecach wklęsło wypukłych. Trafiają do nas też osoby z plecami płaskimi i te, jeżeli coś trenują, mają wydolność dobrą fizyczną, unikają zwieszonego siedzenia, to te osoby też nie mają problemów z kręgosłupem, też nie mają dolegliwości bólowych kręgosłupa. Natomiast ci, którzy są w granicach środka normy, ci mogą mieć problemy zarówno takie, że będą mieć niestabilność do wyprostu, jak i takie, że będą mieć niestabilność do zgięcia. Także najważniejsze w trakcie badania pacjenta to jest sprawdzenie, czy nie ma jakichś przykurczów, czy odpowiednia jest wysokość wyrostków kolczystych, czy jest odpowiedni ruch zgięcia i wyprostu w każdym segmencie kręgosłupa. A do tego potrzebne są ręce terapeuty i jego zdolność przemieszczania się w przestrzeni razem z jakąś częścią ciała pacjenta. To jest najważniejsze. Jeżeli na każdym poziomie kręgosłupa jest tylko trochę ruchu do zgięcia, trochę do wyprostu, trochę luzu do rotacji, to to jest norma i tego bym nie zmieniał. Jeżeli będziemy ingerować w jakiś segment, który ma prawidłową ilość ruchu i będziemy go rozciągać, to stworzymy niestabilność.